Witam Was serdecznie. Kolejna realizacja montażu instalacji gazowej, tym razem Toyota Auris jeden osiem hybryda. Chodźcie, pokażę Wam jaką i jak zamontowaliśmy tutaj instalację gazową. Popularny silnik jeden osiem. Zamontowaliśmy tutaj instalację od firmy Landirenzo i zobaczmy poszczególne elementy. Tutaj mamy zamontowany sterownik Landirenzo Omegas Evo. Jest on zamontowany obok komputera benzynowego, tak aby wszystko tutaj ładnie nam tworzyło jedną całość. Przejdźmy dalej. Wtryskiwacze A E B I plus, które mamy zamontowane tutaj pod osłoną na specjalnie wykonanych wspornikach. Ta listwa nam się tutaj ładnie trzyma. Czujnik ciśnienia, e, który też również ma wykonany specjalny wspornik. Podniosę Wam tą osłonę, żebyście zobaczyli, że on tutaj nie wisi, tylko jest zamocowany, pewnie trzyma się. Nic tu nam luźno nie lata. Reduktor L I zero dwa wraz z elektrozaworem i filtrem fazy ciekłej. No i w tym miejscu mamy filtr fazy lotnej. Wszystkie przewody, tak jak widzicie, zabezpieczone dodatkowo takim oplotem nylonowym, czy to przewody gazowe, czy przewody wodne, które widzimy tam z tyłu, również są pozabezpieczane tak, aby nic się nie przecierało, żeby wszystko wyglądało estetycznie. I wlew gazu mamy pod klapką wlewu paliwa z dokręcaną końcówką do tankowania. Zbiornik, e, w miejscu koła zapasowego o pojemności pięćdziesięciu sześciu litrów. Do takiego zbiornika zatankujemy około czterdziestu pięciu litrów gazu, co pozwala na przejechanie w mieście około siedmiuset kilometrów. A przełącznik wyboru paliwa zamontowaliśmy w miejscu wybranym przez klienta. Jest on zamontowany w tym miejscu. Jeśli jesteś zainteresowany montażem instalacji gazowej do właśnie takiej hybrydowej Toyoty lub do innego auta, to serdecznie zapraszam Cię do kontaktu pod numer telefonu, który właśnie wyświetlił się tutaj na ekranie. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!